Porozmawiamy dzisiaj o temacie, który szczególnie dotyka branżę meblarską, chociaż też nie tylko. Jaki jest Twój stosunek do zjawiska kopiowania wzorów?
Wiesz co, to jest strasznie nieetyczne. Mogłabym powiedzieć bardziej dosadnie, że jest to bardzo obrzydliwe i dlatego gdzieś zaczęliśmy dbać o taką ochronę, ochronę dóbr autorskich, o ochronę patentową.
Czyli zdarzyło się, że ktoś skopiował mebel Absyntu?
Oczywiście my mamy osiemnastoletnie doświadczenie, jesteśmy fabryką mebli, która zaczynała jeszcze od mebelków Timur. Ja nigdy nie miałam przeświadczenia, że ktoś chce zrobić coś nieetycznego i gdzieś będzie chciał jakby posłużyć się naszymi pomysłami i naszymi projektami, bo generalnie jakby podchodzę do ludzi tak samo jak i oceniam je miarą siebie. Więc jakby realizując wielokrotnie współpracę z architektami, mieliśmy zdarzenia, gdzie widzieliśmy nasze meble skopiowane jeden do jednego w przedszkolu dla dzieci już od Timura i nie mając żadnych praw ochronnych,
No właśnie, co zrobiliście?
mogliśmy pójść do sądu, a w sądzie nasz firma, która kopiowała te produkty, udowodniła, że to są również tak samo własności intelektualne i ich pomysły, więc nie mogliśmy kompletnie zrobić nic. Oprócz tego, że zrobiliśmy rozprawę i zapłaciliśmy za nią, to tak naprawdę nie, jakby sami się w zasadzie chyba ośmieszyliśmy w tym przypadku, bo jakby nie, nie, nie miało to żadnych skutków prawnych.
No i nauczeni tym doświadczeniem,
Natomiast nauczeni tym doświadczeniem, oczywiście zawsze wszyscy sceptycznie podchodzimy, bo to są duże pieniądze, to są wartości od dziesięciu do dwudziestu tysięcy euro w przypadku w zasadzie większej kolekcji, więc krok po kroku w ramach rozwoju, w momencie kiedy wprowadziliśmy kolekcję Noi, a to była kolekcja pierwsza mebli tapicerowanych, którą w dwa tysiące szesnastym roku wprowadziliśmy zaraz po Timurze jako fabryka, i zastanawialiśmy się, czy my mamy dobry pomysł, w ogóle takie proste klocki modułowe, łączone, gdzie te meble są tak banalne, mamy tylko kwadratowe siedzisko, prostokątne oparcie. Więc y, oczywiście zgłosiliśmy się do Diamentu Meblarstwa, ku zaskoczeniu wielkiemu dostaliśmy Diament Meblarstwa, wpuściliśmy modele trzy D w świat, bo uważaliśmy, że się e, chętnie podzielimy z naszymi architektami, róbmy coś dobrze.
A okazało się, że półtora roku przez to, że nie zadbaliśmy o swoje interesy, ja e, lekkomyślnie rozdałam na naszej stronie internetowej dostępy do czterech, e, do czterech mm, form modeli. Mieliśmy zasypany rynek kolekcją Noi podobną, e, którą produkuje w zasadzie w tej chwili większość polskich producentów. I tak naprawdę bardzo nas to zabolało, bo oprócz tego, że mogliśmy sobie tylko pluć w brodę, że nie, no niestety nic z tym nie zrobiliśmy i jakby, a ja jako prezes nie dokonałam jakby żadnych decyzji ważnych, tak? Nie zadbałam o nasz interes, o to, że jakby nie zabezpieczyłam żadnym, w żaden sposób tych naszych praw. Jakby no, mogłoby mieć, mogło być mi tylko przykro i, i tak naprawdę mogłam powiedzieć architektom, słuchajcie, wiecie co, ale to my robiliśmy pierwsi, zobaczcie, to jest nasz diament meblarstwa. W szesnastym roku go dostaliśmy, więc fajnie, bo akurat złotą czterdzieści cztery udało nam się zrobić w tym projekcie. E, oczywiście no nie każdy projekt jest tak dobry, jakby nie, nie, nie zawsze czujesz, że to jest to i nieważne jakby e, i nie zawsze w stu procentach jakby identyfikujesz się, czasami wprowadzasz kolekcje, e, bo one są po prostu potrzebne, ale może inaczej nie są dokładnie spektakularne, więc to nie zawsze.
No ale nauczeni tym doświadczeniem, doświadczeniem,
Nauczeni tym doświadczeniem poszliśmy w patenty. Poszliśmy w patenty i zrobiliśmy.
mhm. Gdzie te patenty się załatwia?
Patenty załatwia się w O H I M Alicante i mamy niewielu w Polsce rzeczników patentowych, którzy są w stanie ochronić patenty. Mamy pana doktora Adama Ziółkowskiego, który w Warszawie jest rzecznikiem patentowym, który generalnie razem z panią mecenas Anną Czepkowską, serdecznie pozdrawiam, jakby faktycznie nam to uświadomili, słuchajcie, jeżeli nie będziecie nic z tym robić, to zawsze te wasze pomysły, w momencie, kiedy je będziecie wprowadzać, nieważne jak będziecie dobrzy i oryginalni, mogą być kwestionowane. Ktoś może być w tym momencie równoległym twórcą i w zasadzie to tylko na drodze sądowej, rozpraw, w, spraw, w sprawach gospodarczych możemy się latami borykać, ale prawo patentowe daje nam trochę inną ochronę. Jest to ochrona już jakby z innego ramienia, bo jest jakby zabezpieczona karnie, więc no oczywiście jest to już sprawa prokurators-, prokuratorska, więc jeżeli mamy kopiowanie wzoru, który jest chroniony prawem patentowym, to tak naprawdę nie musimy rozpoczynać rozprawy w sądzie, tylko zgłaszamy, zgłaszamy problem na policji. Jakby jest to, jakby w tym momencie jest to już jakby z-, od strony Prokuratury kontynuowane, więc oczywiście możemy dalej kontynuować przy wsparciu z mecenasem, tak, i jakby i bronić, dochodzić swoich spraw, jednak ten, ta droga jest szybsza, prostsza dla przedsiębiorcy, bo e, zgłoszenie jest tak jakby, to jest kradzież własności intelektualnej.
Mhm. Urząd się tym zajmuje po prostu. Mhm. Mhm.
Procedura samych, samej, samego patentowania jest wielomiesięczna, bo to jakby w momencie, kiedy tworzysz ten produkt, zaczynasz go rysować i robisz prototyp, tak naprawdę musisz już tu w momencie skończenia prototypu zgłaszać te dokumenty, bo nie ma
Bo to nie dotyczy tylko wyglądu samego mebla, tylko też budowy, konstrukcji, wykończenia, wszystkiego.
budowy, jakby mamy wszystkie punkty do spełnienia, bo oprócz tego, że jakby na samym końcu ty widzisz tylko ten produkt finalny, skończony, jednak konstrukcja, same wymiary, wysokości, cała, nawet cała wizja danej kolekcji, to są, to są punkty, które są jakby brane pod uwagę w tych numerach identyfikacyjnych. Te numery są podane u nas na stronie, można sobie wejść i jakby one są spójne w nomenklaturze Ohim Alicante, więc czas, spójność, cała kontynuacja, no przede wszystkim weryfikacja, bo w Ohim Alicante sprawdzane są tylko wzory, które pod kątem ich historii i jakby porównania do czegoś, co jest już na rynku, więc jakby to jest fajne, bo tak naprawdę trochę od strony przedsiębiorcy też mamy pewność, że to, co wymyśliliśmy, jego, tego nigdy nie było.
Właśnie, bo to tak, ale bo, bo to może przecież to się zdarzyć, że no, y, liczba trendów, rozwiązań jest skończona, prawda?
Jesteśmy oryginalni, jesteśmy pierwsi tutaj. Tak, tak, tak. Zawsze jest trend, oczywiście. Zawsze jest trend, jesteśmy w tej chwili, e, mamy obłości, za chwilę będziemy mieli e, loftowe ponownie, będziemy zaraz wchodzić w art deco, to e, tak się dynamicznie zmienia. No Polska się przede wszystkim dynamicznie zmienia, bo się świetnie rozwijamy, ale jakby nasze, jakby nasze spojrzenie też na wiele rzeczy, Polacy aktywniej wymieniają jednak te meble i aktywniej dbają o to, żeby być cały czas na bieżąco. My nie jesteśmy gospodarką, która inwestuje w nieruchomości pod wynajem, tylko faktycznie my się wyposażamy i jakby kupujemy te nieruchomości, kupujemy je w Polsce, kupujemy je w Hiszpanii na potęgę w tej chwili. No świetnie się rozwijamy od paru lat, więc myślę, że no w dobrą stronę wszyscy idziemy. No jednak też od tej jakby, no to ten rynek się faktycznie, nie mamy wymiany mebli co piętnaście lat, tylko faktycznie Polacy zaczęli zmieniać meble co sześć, więc jakby to się zmienia.
Czyli Ten patent to też jest taka wasza gwarancja, że przez przypadek nie skopiujecie, nie zainspirujecie się zbytnio innym modelem mebla.
Tak, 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 tak. Słuchaj, to jest dokładnie tak, bo możesz e, zapłacić startową opłatę, tak naprawdę nie płacąc jeszcze samej e, wszystkich transz e, i w momencie, kiedy jest jakaś p-, e, kolekcja bardzo podobna, w zasadzie e, za chwilę ktoś do ciebie odpisze, że no niestety nie masz tutaj otwartej drogi kontynuacji, bo kolekcja jest bardzo podobna, ona już istnieje, więc e, fajnie, bo jakby w tym przypadku masz decyzję.
Super.
My nie mieliśmy takiej historii. Cztery kolekcje zostały uznane za mm, wyjątkowo oryginalne. No mimo tego, że kolekcja Giro może być kontrowersyjna. Ja od tej kolekcji Giro w ogóle z patentami zaczęłam, bo bardzo nam się podobały obłości. Wymyśliliśmy, tutaj projektant wymyślił nazwę rozwiązania konstrukcyjne. Obłości to był dwa tysiące dwudziesty obłości, krągłości, styl Haussmannien, który nam w tym momencie wchodził na salony moich architektów i e, wprowadzając takie krągłe, e, krągłe formy, też bardzo baliśmy się, e, czy, no, czy tak naprawdę powinniśmy wprowadzić kontrowersyjnie kolekcję podobną do B and B Kameleondy, bo no każdy jakby, jeżeli jesteśmy wszyscy tutaj świadomi, ja myślę, że my mamy grupę odbiorców bardzo świadomych, to wiemy do czego, do kogo, jakby do jakiej kolekcji jest kolekcja Giro podobna. Więc ja celowo zrobiłam pierwszy zabieg, bo tutaj e, widzieliśmy potencjał, widzieliśmy potencjał w formie wyjątkowości tej biżuterii wnętrz, bo to jest kolekcja, którą mogę śmiało nazwać biżuterią wnętrza. I e, pamiętam, moja mecenas powiedziała, no słuchaj, ale wiesz, możemy to zacząć, ale wiesz, nie, nie, nie musi się to skończyć dla ciebie dobrze. Ja mówię, no dobrze, no tym bardziej będę pewna, jeżeli się nie skończy dobrze, jeżeli mi ktoś, ktoś to odrzuci, po prostu tego nie wprowadzimy. Bo jest to produkt tak wyjątkowo podobny do e, projektu Patrycji, że ja w tym momencie nie odważę się kolekcji e, skopiować, broń Boże. E, tak jak powiedziałam na początku, to jest dla mnie bardzo obrzydliwe, więc e, jakby nie posunęłabym się do tego. No i okazało się po pół roku, że dostaliśmy, to była świetna wiadomość, bo robiliśmy realizację na Złotej w międzyczasie i dostaliśmy świetną informację, dzwoni pan mecenas e, i mówi, słuchajcie, macie patent.
Mhm.
Ja po prostu byłam tak zdziwiona, bo naprawdę ja nie wiedziałam, że my przejdziemy. Tym bardziej, że to, ale okazuje się, że jakby e, i faktycznie, jeżeli ktoś widzi kolekcję e, Kameleondy czy Giro, to jest totalnie co innego.
Mhm.
Oczywiście jakby formy obłości, ale rozwiązania konstrukcyjne wielkości, wysokości, paski, To wszystko jest inne. No jakby i nauczona doświadczeniem następną kolekcję, którą mieliśmy ochotę e, opatentować i zaryzykować, to jest kolekcja Sulla z rzuconymi oparciami, cała w modułach obłych, e, w formie łuków, krętych zakrętów, leżanek. To jest następna kolekcja. Oczywiście też nam się udało. Kolekcja e, Claire, jest to kolekcja bardzo świeża, autorska z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. E, okazało się, że jakby tutaj nie było żadnych dodatkowych pytań wyjaśniających, więc mamy tutaj stuprocentową pewność, że w ogóle nic podobnego na rynku nie ma. I kolekcją ostatnią jest kolekcja Peak, e, oparta na wyjątkowej technologii e, sprężyn plus e, no, świetnym łączeniu całej formy e, obłości. No tutaj wszystko jest konsekwencją, na, nazwa jest konsekwencją e, jakby całej formy, więc e, no w ten sposób jakby do, dołączyliśmy do grona Polaków, którzy patentują swoje e, produkty, no bo podbijamy nasze statystyki, tak? Jesteśmy spółką, która ma cztery patenty, więc jakby to są patenty meblowe, oczywiście jakby są różne, ale jakby podnosimy statystyki Polaków, którzy dbają o swoją ochronę.
A dla architektów i dla klientów, czy te patenty mają znaczenie? Czy, czy architekci, klienci się pytają o patenty?
Myślę, że to jest tak, że jeszcze jakby nie jesteśmy nauczeni. Nie jesteśmy w ogóle nauczeni jakby tych, co, oczywiście ci bardziej świadomi architekci zaczynają na to zwracać uwagę, ale jakby jest to trochę takie edukowanie nas, że jest coś takiego, że trzeba walczyć o swoje, więc czy jest to potrzebne? No myślę, że dorastamy do tej, do tej epoki, gdzie coraz bardziej ta przejrzystość, rzetelność, świadomość, skąd to się wzięło, kto jest tym twórcą, kiedy to powstało, coraz bardziej jest brana pod uwagę, bo jednak ta emocja, historia i prawdziwość, jakby i świadomość, no, nasze społeczeństwo jest coraz, coraz bardziej wnikliwe we wszystkie detale, tak? I jakby bardzo świadomie, ale również, tak jak udowodniono, pod wpływem emocji coraz więcej te, te decyzje są dokonywane, więc tak z roku na rok ma to coraz większe znaczenie, więc myślę, że za cztery pięć lat, jakby, bo to są wieloletnie ochrony, kilkudziesięcioletnie, które mamy, to tak faktycznie to będzie ten wyróżnik. Uważam, że to jest właściwa droga, bo jakby kontynuacją tej drogi, według mnie, kontynuacją tej drogi, bo to jest ta prawdziwość, o którą nam chodzi, jest dalej sięgnięcie po nagrody, tak? Bo y, mamy tutaj udowodnioną formalnie, prawnie pewność, że to są produkty chronione, opatentowane i dalej tak, możemy sięgnąć po nagrody Bez żadnego zawahania, że no my Polacy jednak możemy, możemy tutaj zgłosić się, no mamy, mamy, mamy nadzieję, że w przyszłym roku będziemy rozmawiały i rozmawiały o kolejnych punktach i kolejnych krokach, które marka Absynth gdzieś tam poczynia, no w świecie właśnie jakby pewności siebie, tak? Bo tutaj jakby jesteśmy świadomi tego, że jesteśmy, mamy cztery patenty, mamy dobre kolekcje e, ochronione. Według mnie jest to właściwa droga pewności. Nie chcemy nikogo, e, nikogo naśladować, nie chcemy e, jakby czuć się niepewnie na gruncie, którym stąpamy, więc e, jakby ja uważam, dla nas daje to poczucie pewności. Producent ma poczucie pewności, że jest wolny jakby w swoim polu projektowania. Jakby i to dla nas daje dużo większą satysfakcję na starcie, a później jakby weryfikację, kto zechce, to na pewno to oceni.
Gdzie zobaczymy meble Absynth?
To zapraszamy Was na naszą stronę internetową Absynth kropka e u, oczywiście na profil na Instagramie Absynth kropka e u. Oczywiście, jeżeli macie trochę więcej czasu do naszych partnerów, mapkę znajdziecie na stronie w sieci dystrybucja, także serdecznie zapraszam.